Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie doszło do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie i rzekł do swoich dworzan: to Jan Chrzciciel. On powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze w nim działają. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wtrącić do więzienia z powodu Herodiady, żony brata jego Filipa. Jan bowiem upominał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też był go zgładził, bał się jednak ludu, ponieważ miały go za proroka. Otóż kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła wobec gości córka Herodiady i spodobała się Herodowi. Zatem poprzysiągł obiecać jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi. A ona przedtem już podmówiona przez swą matkę powiedziała: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posławszy więc kata, kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczynie, a ona zaniosła ją swej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, głos wołający na pustyni, głos Jana Chrzciciela, który mocno akcentuje przewrotność serca ludzkiego, w tym wypadku Heroda. Głos, który każdy z nas na pewno słyszy, to głos żywego Boga. I bardzo jasny, przejrzysty, klarowny, zawarty, kochani, w dekalogu. Przez wiele dni słyszeliśmy w naszych czytaniach o narodzie wybranym, o Mojżeszu, który prowadzi lud swój do ziemi obiecanej.
Widzimy postać człowieka, który zawierzył Bogu bezgranicznie. Człowieka, który wypełnia Boże prawo w całym jego zakresie. I widzimy dzisiaj także właśnie Jana Chrzciciela, który właśnie jest tym, który wypełnia wolę Bożą jako tego, który został posłany. I widzimy, że niektórym właśnie to, że Jan głosi prawdę, że głosi Boże zbawienie, nie podobało się. Głos sumienia, który został zagłuszony. Głos Boga zawsze się odzywa. Głos Boga zawsze nas prowadzi. Dlatego też Herod bardzo mocno wiedział, widząc swoje życie, wiedział, że postępuje bardzo źle, ale właśnie to, co wzięło nad nim górę, to właśnie ta zmysłowość, to życie typowo ziemskie. I widzimy, że właśnie w tym człowieku, w Herodzie, nastąpił wielki dramat człowieka. Człowieka, który skupia się tylko na sobie. Inni pozostali nie są dla niego ważni. Jan, kochani, nam pokazuje, że tak naprawdę życie człowieka nabiera pełni kształtów, kiedy jest ono właśnie dla drugiego człowieka, że nasze życie jest także w rękach Pana Boga. I jakże potrzebujemy, kochani, w naszym życiu tego światła, abyśmy mogli podążać po drogach naszego życia. Jakże ta lampa naszego serca musi płonąć, żeby dostrzegać właśnie to, co jest w nas, zarazem pięknego, ale także to, co potrzeba nam nieustannie kształtować w oparciu o Pana Boga. Jakże potrzebujemy, kochani, czasem wyjść z tego, co jest takim naszym codziennym schematem, spojrzeniem właśnie tylko na tu i teraz. Potrzeba nam właśnie, abyśmy dostrzegali, że tu i teraz dokonuje się moje zbawienie, moja droga prowadząca właśnie ku życiu, które daje nam Pan.
Nie da się, kochani, zagłuszyć sumienia. Możemy próbować, możemy nie słyszeć, ale ten głos wewnętrzny zawsze będzie się w naszym sercu <clears throat> odzywał. Jakże potrzeba nam dzisiaj, kochani, abyśmy także w naszym życiu szli tą drogą Bożego radykalizmu, to znaczy wypełniania Bożych przykazań, małych, drobnych sprawach naszego codziennego życia. Jesteśmy dzisiaj tutaj, dlatego też chcemy właśnie w tej obecności Pana stawać w pokorze, w otwartości także naszego serca. I chcemy prosić dzisiaj Go, aby On pokazywał nam, w jaki sposób dzisiaj iść właśnie tą drogą także Janową. Nie jest ona może, kochani, prosta, ale możliwa, bo w tej drodze nie idziemy sami. Tą samą drogą ze mną podąża Chrystus zmartwychwstały. Podąża za mną także wielki poczet świętych i błogosławionych. I dzisiejszy właśnie patron, święty Ignacy, który przemienia swoje życie w obecności Pana, który dostrzega, że ta jego droga, którą on sobie obrał, nie jest pełna, że dopiero ta droga, którą podążył, dała mu pełnię radości, serca, że wypełnił to swoje serce właśnie obecnością Pana. Prośmy dzisiaj, aby właśnie tej relacji, tej więzi z Chrystusem nigdy nam nie brakowało, abyśmy pogłębiali ją właśnie wraz z Nim poprzez naszą właśnie taką codzienność, abyśmy wypełniali tą wolą Bożą, która jest dla nas dostępna, bo Bóg nie wymaga nic ponad to, co nie jest w naszych rękach. I o to dzisiaj, bracie i siostro, proś. Bądź więc człowiekiem błogosławieństw, bądź człowiekiem, w którym ta radość ewangeliczna realizuje się jako człowieka pełnego Ducha Bożego. Amen.